Witam, witam. Zaczynamy serię gier rankingowych. Jak widzicie, moja ranga <laughs> bardzo zaniedbana. Niestety tą długą przerwą od Apexa yy, na ten yy, split celem będzie wbicie platyny, ponieważ zostały mi bodajże dwa dni do, do końca tego splitu, a już w następnym splicie chciałbym yy, grać ze znajomymi, którzy są w tej chwili w diamencie. Oni po, po tym splicie dostaną rangę platyna, więc ja muszę się na pewno w tym goldzie utrzymać. Dlatego też, yy, dlatego też tą platynę muszę tutaj wbić. W ten czas będę miał taką gwarancję, że, że tego golda będę miał na kolejną rangę i będę mógł już razem z, ze znajomymi ruszać po, po Mastera tak naprawdę, bo myślę, że ta ranga jest jak najbardziej osiągalna. Cóż, no w tym goldzie myślę spędzę dosłownie kilka gierek, to będzie kilka, kilka winów do zrobienia i zaraz tę platynkę sobie tutaj wbiję. W te dwa dni na spokojnie się wyrobię z tymi, z tymi dwoma rangami i już zapraszam do oglądania gameplayu.
This time.
I'm currently at the top of my game.
Dropping in.
No i dobra, lecimy sobie, lecimy sobie z randomami. Z pewnością będzie ciekawie. Okej.
Fire.
Dobra, pierwszy kill.
Enemy taken out.
Attention. First blood.
First blood. Good work.
Czy ona ucieknie? To nie ucieknie. <laughs>
That was the last one. Nice work.
Dobra, lutujemy i będziemy lecieć dalej, nie ma co się obijać tutaj.
Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
I want that body, baby, show
Słyszałem tu jakichś przeciwników, o właśnie, już ich widać.
Enemy over there.
Atakują moich sojuszników, użyli tu Ultra Revenanta. A może taką sztuczkę zrobimy, że im go dupniemy. No i już się nie czują tak pewnie. Bo dwóch już położyli. No proszę bardzo. Dali sobie radę teammateci. O dziwo. No dobra, fajnie.
Squad's down. We made the right choices.
I want that body, baby, show me.
Udało mi się już zlokalizować kolejnych przeciwników. Się tam strzelają. Polecimy sobie na górkę, spróbujemy coś z Wingmana może ubić. Albo chociaż jakiegoś damage'a sobie na nich zrobić.
Getting shot at. Reloading.
Tego longbowa się troszeczkę boję.
Recharging my shield. Recharging my shield. We should go here.
Ja bym się tam wbił w nich, ja bym zaryzykował.
There's another squad attacking.
No i pięknie, ale radzą sobie o dziwo teammateci. Powiem szczerze, że spodziewałem się, że będzie dużo gorzej. Ale potrafią, potrafią tam pozabijać. Już kolejni gdzieś tam atakują. Zaraz im tu pokażemy.
I'm taking shots. Enemy.
Giving my shield to recharge.
Need to recharge my shields. They spotted me. I'm taking shots.
Co mnie strzela, dziad jeden?
Getting shot at. Frag grenade sent. There's one right here. Took out the hostile. Frag out. Giving my shield to recharge. Mark.
Dobra, jadymy, jadymy z nimi.
Reloading.
I have fallen. Making contact with enemy.
Squad's down.
Bamboozled. They're lucky us. We're with the new kill leader. Recharging my shield. One sec.
Dobra, lucik i lecimy dalej.
This way.
Patching myself up.
Mam też w planach już niedługo, e, zacząć streamowanie. Na razie mam drobne problemy z internetem, które powinny już na następny miesiąc się rozwiązać.
Round two.
Więc myślę, że już, e, w lipcu, może nawet od pierwszego lipca, e, planuję jakieś streamy rozpocząć. Myślę, że to też będzie fajna inicjatywa. Byłoby też fajnie troszkę więcej, e, widzów tutaj złapać na kanał. Takie streamy, myślę, mogą w tym, e, pomóc. To się też będzie przyjemnie z pewnością oglądało.
Target over there.
Nie wiem, czy tu dziady na, na statku nie będą siedziały. No właśnie.
Hostile right here.
Hmm. Jakby się tu zachować? Na razie cofnę się po teammateów.
Placing a
Zrobię im portal. Bo to, to jest właśnie taki min, jedno z minusów tych, y, niskich rank, że nawet jeżeli ci teammateci gdzieś tam w miarę, w miarę ogarniają, potrafią strzelać, to nie zawsze łapią się, y, jeśli chodzi o czas za nadążanie tutaj za rozgrywką. Często z tyłu zostają.
Hostile right here.
One minute until close. Rings nearby.
Getting shot at.
Ojej, oj, sobie nie trafiłem. Ojej, to jest jeszcze Mastiff.
I'm charging my shield.
Ale proszę bardzo, wystarczyło ich poobijać i dali sobie radę.
Got him.
Dali sobie radę.
Patching myself up.
Shield battery here.
Dosłownie w ostatniej sekundzie tu przybiegli.
Pay attention, gang.
Ale, ale przybiegli.
Not far from the ring. Peacekeeper here. Medkit here.
Jeśli też mogę Cię, widzu, prosić o, o jakiś komentarz, e, na zasadzie, co tutaj poprawić, e, albo co byś chciał może zobaczyć na kanale, jakąś, e, serię ciekawą, czy, czy to właśnie z tych gier rankingowych byłaby taka przyjemna w drodze do, do Mastera, czy, czy jakieś może challenge.
Ten seconds to the ring. It's close at least. Got me something good this way.
Wszystkie, e, wszystkie możliwości, wszystkie opcje chętnie rozważę i, i spróbuję takie różne rzeczy nagrać. Też w kwestii poradników, czy może chciałbyś zobaczyć poradnik do jakiejś konkretnej postaci, czy do ogólnej rozgrywki, solo, duo, trio, yy, do gier rankingowych właśnie. Wszystko, wszystko, yy, mnie tutaj ciekawi. Yy, tak, aby to po prostu się przyjemnie oglądało, tak żeby, yy, żeby taka jakaś może seria właśnie fajna powstała, która będzie regularnie przyciągała tutaj twoją uwagę.
Enemy over there.
Także za każdy taki komentarz będę bardzo, bardzo wdzięczny. Tak samo jak i za udostępnienie materiału, pokazania gdzieś tam znajomym. Yy, No, próbuję ten kanał rozwinąć, próbuję tych widzów zdobyć. Będę wdzięczny, jeśli mi w tym pomożesz. A teraz już lecimy dalej.
Contact. Another squad's attacking. Focus.
Ciężka pozycja to będzie, żeby z niej coś zdziałać.
Bam! There goes a boozle dirt. Something like that.
Ten balon, mm, można by go wykorzystać.
Jump tower over there.
Ja bym odpuścił chyba tą walkę tu i poleciał właśnie na, na lotnisko, zająć sobie jakąś już fajniejszą pozycję. Czy tu jeszcze ktoś chyba był? O właśnie.
Fire. Downed an enemy.
Zamienimy sobie shielda.
All Father, give me sight.
No tu został. No to błąd zrobił kolega.
Killed an enemy.
Beautiful work. Taking a moment to recharge my shields. Recharging shields.
Patching myself up.
Target spotted. Bless me with sight. Contact. Hey now, another squad. Hostile right here, right in front.
Tam na górze dziad siedzi.
Bam to the woozle. <laughs> Yeah.
No on tam stać nie może, zaraz będzie musiał ze-, zeskoczyć. Pół minuty postoi i tyle go widzieli.
Recharging my shield. Reload. Enemy down.
Recharging my shield.
Already in the next ring. I
Dobijemy go, żeby mieć już, e, z głowy.
Tunnel. I saw the portal.
Żeby go tu nikt czasem nie, nie podniósł.
Reloading. Enemy taken out.
Recharging my
To też jest Evo fioletowe. No i super, no i super.
Contact with target.
Oj, to jest Devotion.
Right here.
frag grenade set.
Jest jedna z tych broni, do których, e, no nie, nie trzeba wiele, wiele skilla, że tak powiem.
I will assist you.
Wystarczy celować, zacząć strzelać, a, a już wszystko się dzieje samo z siebie.
Hello. With a decoy.
Myself up.
Target spotted.
Recharging. Thanks for
Jest paskudnie szybka broń, paskudnie duży damage zadaje.
reloading.
Super, mamy też Kostika tutaj ubitego.
That's the last of that squad. There's connections looking up. Need to recharge my shields. Healing up. Eyes are open though.
Devotion jest też dla mnie taką dość zagadkową bronią, ponieważ wiem, jak jest, jaka jest mocna, e, wiem, jak bardzo nie lubię na nią grać, ale samemu nie lubię jej używać. <laughs> Także cóż, no ja korzystam z dość specy-, specyficznych rodzajów broni, nie lubię pewnych, e, nawet właśnie bardzo, bardzo mocnych tutaj spluwek. No nie lubię ich używać i nie będę ich używać, mimo że są naprawdę dobre.
to ja po prostu się z nimi źle czuję. To są takie bronie właśnie jak, jak Devotion, czy to jakiś Spitfire, yy, a nawet i Havoc. Ja Havoca też yy, nie znoszę używać, czy L-Stara.
Let's go this way.
To, to jest coś w ogóle, z czego sobie kompletnie nie radzę. A zawsze jak się natrafiam, to mam ogromne problemy, żeby taką walkę wygrać. No, czy ja tu mogę wskoczyć w ogóle? Powinno się dać jakoś tu wspiąć. Okej.
Scanning the area.
Okay. Nie ma nikogo w okolicy. Zniszczymy sobie jeszcze ten płotek. Hmm. Nie do końca wiem, gdzie są te dwa ostatnie składy. Boję się, że ktoś może nam na plecy wyjść.
Warning. Ring closing.
Death box over there. We have the benefit. We are marking our surroundings.
Ale z tych skanów Bloodhounda wynika, że tu
Heads up, E M P coming in.
w okolicy na nikogo nie ma. No nie dałem rady tego drona uniknąć. No, po tym, po tym update'cie na Wraith no, ciężko się przyzwyczaić do, do tego dłuższego czasu oczekiwania na, na phase'a.
Taking a moment to
Gdzie ten krypto był?
Bam! Bam! Guess I'm running out of ideas. Marking our surroundings.
Dlaczego on użył, on użył ulta, a on nas nie, nie atakuje nikt?
Target over there.
Natomiast oni się tam strzelają tak daleko, że...
Got one spotted.
Nie wiem, bez, bezsensownie zachował się ten krypto, ten, ten ult nic mu nie dał. Poza tym, że nabił sobie trochę damage'a na nas.
Really intimidate me?
Wspiąłmy się tu na dach i mamy tu strefę, więc wystarczy chyba czekać po prostu, aż oni stamtąd wyjdą. Może coś postrzelamy sobie na dystans jeszcze. Ubijemy kogoś, nie wiem jakie tam mają bronie, nie wiem czy mają snajperki, nie snajperki. Na, na razie to się strzelają tam między sobą.
Enemy spotted. forty-five seconds. Ring's not too far. I'm okay with that. Enemy spotted.
Tak też będziemy tu próbować coś ubić, może jak nie ubić, to tego damage'a sobie narobić i, i czekać, trzymać tam strefę. O proszę.
Enemy down.
Trzeba troszkę bezpieczniej zagrać w takiej sytuacji. No, ja chcę tego wina jednak e, zgarnąć tutaj bardziej niż, niż te dwa, dwa kile więcej przykładowo, gdybym się wbił.
Bo chciałbym już tam szybko platynkę wbić i już w następnym splicie ruszać do Mastera.
Opening fire.
No to kurczę, pierwsza gra, pierwsza gra rankingowa. Yy, zapowiada się zwycięstwo dość łatwe, bym powiedział. Więc raczej te, ta platyna szybko tu wpadnie. Nie będzie z tym większego problemu. A gry już w następnym splicie z gier właśnie chyba takich bardziej z diamentu i tak dalej z pewnością będą y, też ciekawsze do oglądania.
Beginning ring countdown.
Taking a moment to heal. I just gotta patch myself up.
No tu już słyszę, wyrzuca, wyrzuca już itemki, już się poddaje przeciwnik. To sobie jeszcze go sfiniszujemy.
Enemy down.
No i dobra, no i to byłoby tyle w tym y, materiale z, z pierwszej gry rankingowej.
Next time.
Mamy zwycięstwo, droga do platyny rozpoczęta, a już w następnym splicie ruszamy po Mastera. Myślę, że, że uda się go zdobyć.
You are the Apex Champions.
Dzięki wielkie za oglądanie, za dotrwanie do samego końca. Zostaw tam przysłowiową łapeczkę w górę, udostępnij proszę ten materiał, napisz komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!